Witam Was bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku wielki powrót do gry Ski Jump Challenge. Będziemy sobie przechodzili kolejne państwa. Dziś padło na Kanadę. Oczywiście nie obyło się bez problemów. Nie mogłem otwierać skrzynek, ponieważ nie miałem połączenia z serwerem. A to dziwne, bo reklamy normalnie się wyświetlały. Także napiszcie w komentarzach, czy też mieliście taki problem. A teraz lecimy z odcinkiem. Także wracamy do Ski Jump Challenge, lecimy sobie po kolei państwa, nie będę szalał z jakimś online, czy z czymś takim, z jakimś turniejem w tym odcinku, bo dawno nie grałem. Następna w kolejności jest Kanada. I od razu sobie lecimy, bez przedłużania, K130. Oczywiście, jeżeli chcecie więcej odcinków, no to zapraszam do zostawienia łapeczek. Niedługo się zaczyna już sezon skoków, także możemy sobie lecieć z seriami. Wyglądu na razie sobie nie zmieniam, bo nic w sumie tam ciekawego nie mam. No i zaczynamy, jak mi tutaj pójdzie po takiej przerwie. No jest ok, idealne lądowanie, chyba jest dobrze. Jaka to była odległość? 158 metrów, także bardzo ładny skok. Jest ok. Które to będzie miejsce? Jest piąte miejsce. Ja bym tutaj wolał raczej miejsce pierwsze zająć. Także musimy teraz lepiej wyjść z progu, dobrze by było. Nie jest to takie proste czasami. O, jest idealne wyjście z progu, no i to będzie skok chyba na pierwsze miejsce i telemark idealny, o to nam chodzi. I które będzie miejsce? Jaka odległość przede wszystkim? 170 metrów, bardzo ładny skok, dobre noty. Czy ja tu miałem kiedyś same dwudziestki? Pewnie tak, ale nie pamiętam tego, pewnie wy to pamiętacie, widzowie. Musimy skoczyć 161 metrów, zobaczmy, czy się to uda. Dobre wyjście z progu, jest idealne wyjście z progu, o to właśnie chodzi. No i będzie dobry skok, mamy zwycięstwo. Pierwsze zawody, będzie złoty medal, o to chodzi. Zadowolony Barty, gdzie tu była reklama teraz? Tak, dobrze pamiętałem, w tym miejscu właśnie była reklama. No i Barty gry pierwsze miejsce, bardzo ładnie. No musimy troszeczkę sobie znowu pograć, przypomnieć sobie tą grę, potem może jakieś online zrobimy. Następna skocznia K110 Kanada, skocznia mniejsza, zobaczmy, czy będzie równie fajna jak tamta, no bo tam wygrałem, no to skocznia fajna. Bardzo dobre wyjście z progu, no okej, to są kwalifikacje. No mogło być dalej, mogło być dalej. Spójrzcie, jak daleko jest ten rekord, bardzo daleko.
No i zobaczmy sobie skoki. O, pierwsze miejsce. Nawet nie sądziłem, że zajmę tym skokiem pierwsze miejsce. No i teraz pierwsza seria. Oby było idealne wyjście z progu, poprosimy. No bardzo dobre. Chciałem idealne, co to ma znaczyć, czyli troszeczkę chyba później, tak mi się wydaje. I tak jest za niebieską linię idealne lądowanie. Idealnie trafiłem w tą kreseczkę. No i bardzo ładnie, Barty gry pierwsze miejsce. Mógł być oczywiście mocniejszy wiatr pod narty. 0,62, mamy 0,64 i... Nie, no znowu bardzo dobre. Kurczę, czy to wystarczy na zwycięstwo? Powinno, raczej powinno. Ale tutaj nie udało mi się trafić w to idealne wyjście z progu na tej skoczni. Czy jest pierwsze miejsce? Tak jest, mamy to. Kolejny złoty medal, fajnie jakby cała ta Kanada tak fajnie nam poszła. Mamy tutaj skrzyneczkę do odebrania. W ogóle to ja sobie może odbiorę tutaj w międzyczasie, bo mamy ograniczoną ilość miejsc. Brak internetu? Jak? Jakim cudem brak internetu? No dobra, to nie odbierzemy sobie teraz. Nie wiem, dlaczego jest brak internetu. No to lecimy dalej sobie z Kanadą, potem sobie najwyżej to odbierzemy. K95, zobaczmy sobie. Na pół sobie raczej podzielimy tą Kanadę. Nie będziemy wszystkiego robić naraz. 0,74 wiatr pod narty. Idealne wyjście z progu, ale tutaj jest taka bula ciężka do przelecenia. Gdyby tutaj było zepsute to wyjście z progu, no to niestety. Ale mogłaby zostać ona nieprzeleciana <laughs> przez Barta. O, dziwnie to zabrzmiało. Że, no nie wiem, jak można przelecieć bulę, no można widocznie. Dobra, pierwsze miejsce. W skokach narciarskich to zupełnie normalne <laughs> przelecieć bulę. Dobra. 0,81 pod narty. Jest znowu idealne wyjście z progu. No i znowu ta bula została na szczęście przeleciana przez Barta. Bardzo ładnie. Powinno być znowu pierwsze miejsce. Nie wiem, dlaczego nie ma tego internetu. Może mi się coś rozłączyło, ale to nie będę tutaj w trakcie odcinka może sprawdzał. W przerwie sobie zobaczę. Ale reklama przecież się wyświetlała, to jak nie ma internetu? No coś tutaj nie gra ewidentnie, widzowie. Z tym internetem. Jest znowu idealne wyjście z progu, ale... No ten skok nie zrobił na mnie wrażenia, że tak powiem. Czyli tak, reklamy bez internetu się mogą wyświetlać, a już skrzynki nie mogę. No super. No jest pierwsze miejsce. Bardzo ładnie nam na razie idzie. Tylko że się odblokowała kolejna skrzyneczka i nam się kończą miejsca na te skrzynki. Czy teraz już się będzie ją dało odebrać?
Uwaga. Jak brak dostępu do internetu? No nie wierzę w to. Poczekajcie widzowie chwilę. Dobra widzowie, ja nie wiem. No normalnie internet mam, wszystko jest ok, a tu nie chcą się te paczki otworzyć. No lecimy dalej sobie ze skoczniami. Mam nadzieję, że to jest tylko chwilowe i już w następnym odcinku będziemy mogli odbierać te skrzynki, bo jak widzicie to nie jest zależne chyba od mojego internetu, bo reklamy się wyświetlają. Oj, słaby skok. Reklamy się wyświetlają. Także internet jest, połączenie jest, łączy się tutaj z grą wszystko. Tylko przy tych skrzynkach, ja nie wiem, o co chodzi. Także no niestety w tym odcinku skrzynek nie będzie, dopiero 16 miejsce. Och, napiszcie w komentarzach, czy też tak macie, bo wiem, że dużo z was gra właśnie Ski Jump Challenge, także no ciekawi mnie to, czy też to jest jakiś bug właśnie z grą, czy o co chodzi. Oby nie, oby to nie trwało długo takie coś i... bo ja nie wiem, jak to rozwiązać. Dobra, teraz był skok ładny. Jest pierwsze miejsce, druga seria, oby był skok równie dobry. Kurczę, cały czas jakieś komplikacje w tych seriach. Tutaj coś, tutaj skrzynek nie można odbierać, tutaj nie działa sterowanie, czy coś innego. Oj, będzie zwycięstwo, idealne lądowanie, brawo, brawo. Kolejny złoty medal. No i o to chodzi, o to chodzi. Tak, to powinno fajnie iść. Byłoby fajnie, jak gdyby te skrzynki można było odbierać. Mogę sobie niby teoretycznie jeszcze zobaczyć, już nie mam miejsca na te skrzynki, to jest najgorsze. To jest najgorsze. Ach, kurczę. A mogę sobie kupić na przykład? Nie, no nie kupuję nawet, bo nie ma sensu. Pewnie mogę. No okej, lecimy sobie dalej tutaj z Kanadą. Ile tych skoczni mamy? No jeszcze jedną sobie zrobimy i to sobie może dokończymy w kolejnym odcinku Kanadę. Także ostatnia skocznia dzisiaj. Nie wiem, ile ten odcinek będzie trwał. Może będzie on krótszy trochę. Ale może zapełnione. No kurczę, już mi pcha. Nie wiem, no skończymy sobie ten odcinek najwyżej. Zobaczymy, czy właśnie w kolejnym jeszcze raz, nie wiem w sumie co. Może jakiś update będzie, cokolwiek. I się to uda otworzyć. O nie! Bardzo dobre wyjście z progu. Nie żebym narzekał, ale mogło być idealne. Za to lądowanie idealne. No i piszcie w komentarzach, czy chcecie więcej odcinków z tej gry. Wiem, może pod koniec tego odcinka spróbuję sobie tutaj online jakąś szybką rywalizację włączyć. I zobaczymy, czy problem tkwi w internecie tak naprawdę. Czy coś jest nie tak ze skrzynkami na przykład.
Jeszcze bym mógł sobie zobaczyć w komentarzach pod grą na sklepie Google. Ale pytanie, czy tam coś ludzie napiszą? Może pod koniec odcinka jeszcze zobaczymy. A tymczasem świetny skok. Będzie pierwsze miejsce. Dobrze nam idzie dzisiaj. Druga seria. Równie dobrego skoku potrzebujemy, chociaż będzie dosyć sporo przewagi także z pierwszej serii. Zobaczmy. Jest idealne wyjście z progu, także zwycięstwo mamy już w kieszeni, leć. No i piękny skok, idealne lądowanie. Bardzo ładny skok. Jestem z niego zadowolony. Kolejny złoty medal. O to chodzi. <laughs> Kurczę, ja chcę taki strój loda kiedyś mieć. <laughs> Sloty pełne, no wspaniale, no. Ekstra, no. O! Poziom! Jest poziom, proszę państwa, 37. O to chodzi. Mamy diamencika, czy tam gema, mamy dużo pieniążków teraz. Na kolejny odcinek nam została skocznia mamucia. Spróbujmy. No nie no, kurczę, dalej nie ma połączenia z internetem. Nie wiem, o co chodzi, widzowie. Zróbmy sobie tutaj jakąś szybką grę. Problem z serwerem. Ej, no to o co chodzi? Nie, widzowie, to tak nie może być. Idziemy sobie jeszcze poczytać na sklepie, prawda, Play, czy coś... Oni coś wiedzą może. <laughs> No w komentarzach tutaj nic nie widzę tych nowszych również, także no niestety nie wiem, o co chodzi. Piszcie w komentarzach, jeżeli macie jakiś pomysł, może się uda to jakoś zrobić. A na ten odcinek już wystarczy. Kolejnym kończymy sobie Kanadę i do usłyszenia.